Mamy drugi dzień w nowym roku, a ja się czuję jak nowonarodzony. Coś czuję, że ten rok normalnie to będzie rozwalony przez nas, tylko musicie mi pomóc, słuchajcie, i oglądać filmiki, mam nadzieję, że są ciekawe. A słuchajcie, dzisiaj mamy takiego gościa specjalnego dla was. Ja wiem, kto to przyjdzie. Ja nie wiem, czy wy wiecie, ale jak nie, to się dowiecie. To będzie pan Mateusz normalnie i to będzie widz. Tak, dobrze słyszycie, to będzie widz, którego zaprosiłem i wystąpi ze mną na odcinku. Będziemy się ścigać. O, już ktoś dzwoni do drzwi, coś tam słyszę, więc chodźmy szybciutko, złaźmy na dół i chodźmy go przywitać. Szybciutko, szybciutko, tutaj elegancko. Zanim otworzę jeszcze te drzwi, to widzowie nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, takie klikajcie wszyscy, a ja wam pokazuję Mateusza. Tak, to jest Mateusz, mój widz. Halo, dzień dobry, witaj Mateuszu. Ej, co jest grane? Halo? Dzień dobry panowie villagerowie, co wy macie na głowach? Co? Przekreślony ja? Ale dlaczego? Wynocha stąd, nie chcemy cię tu. Co? Ale wy tu nic nie macie do gadania, to nie jest wasz dom, to jest mój dom, to jest moja wioska i wy tu nic do gadania nie macie. Dlaczego wy wszyscy macie na głowach tabliczki z przekreśloną moją głową? O co wam chodzi? Wynocha, on tu pisze. No nie, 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 nie ma takiej opcji, panie villagerze, nie ma takiej opcji. Dobra, bo ja was zaraz stąd wywalę, wiecie co? Idę po ochroniarza, chodźmy po Alka, Alek ich stąd wywali. Alek ma bardzo dużo siły, także szybciutko idziemy do Alka, a villagerowie idą za mną. Ej, ale dziwne, oni mają tak nad głowami jakieś tabliczki i te tabliczki się ruszają do przodu i do tyłu. Dobra, biegnijmy po Alka, ale zanim tam jeszcze do niego wejdę, on ma taki czerwony przycisk normalnie YouTube'a, słuchajcie, a czerwony przycisk też jest subskrypcji. No nie mówię też o tym przekreślonym czymś na mojej głowie, ale on też jest czerwony, więc go kliknijcie, a zrobi się na inny kolorek. Jeżeli nie wierzycie, to sprawdźcie, nic się nie stanie. A my otwieramy i wchodzimy. Alek, słuchaj, mam problem. Halo, Houston, potrzebuję pomocy, słuchaj, zobacz na dwór w ogóle.
Co się dzieje? Co się dzieje, Sebek, no?
Villagerowie przyszli z przekreśloną moją głową i
Co i tu jak dużo? Ej, czemu oni tutaj chcą wyrzucić nas z wioski?
No nie wiem właśnie, chcą wyrzucić nas z wioski, pisali mi tam, że mam wynocha. Macie chwilę, żeby się stąd wynieść. Tak, tak, villagerze, a co ty sobie możesz tam mówić? Zaraz ja cię stąd wyrzucę i całą twoją ekipę tutaj, już nie będziecie tu mieszkać, to jest nasza wioska.
No właśnie, ty, co?
Ej, co on tutaj odwala?
Ej, co tu stawia? Ej, jakaś platforma?
Nie wiem. Dziwna sprawa. Ło, ej, rakieta!
Rakieta!
Villager postawił rakietę! O, to teraz wsiadaj i odlatuj stąd. I to na kopach, raz, dwa, bo normalnie zniszczę wam tą wioskę. Słuchajcie, ci villagerowie mieszkają obok naszej wioski.
Odlatujcie stąd.
Co ten villager tam napisał? Czekaj, czekaj.
Żeśmy odlatywali stąd, ty.
Odlatujcie stąd. Ty, villager, żebym ja ciebie zaraz tam nie zapakował z twoimi koleżkami i odlecicie razem tą rakietą, rozumiesz?
Pierwszy osadnik w kosmosie będzie.
Tak, jeszcze jedno słowo i polecisz tą rakietą w górę. No nie będzie tak do śmiechu tobie. Zobaczysz, zobaczysz, zobaczcie, jaką on ma twarz taką wkurzoną. Co ja wam w ogóle zrobiłem? Dlaczego wy mnie z wioski chcecie wyrzucić? I Alka?
Słuchaj, dobra, Nie zwracaj na ich uwagi, chodź do domu, do mnie, herbatę wypijemy.
Dobra, to idziemy na herbatę, weź zamknij drzwi tu, żeby nie weszli, no i rób herbatę. Dziwni ci villagerowie, oni chcą nas wyrzucić. Dobra, herbatę Alek tutaj postawi. Ty to jest dobra czy stara herbata?
To jest nowa, dzisiaj rano robiłem.
A, no dobra, no to dobra, to sobie wypiję, o, elegancko.
Może już najcieplejsza nie jest, ale no.
No, ale ty, słuchaj, ci villagerowie stoją ci pod oknem, wywalisz ich stąd?
No, wywalę ich, tylko żeby mi szyby nie wybili, ty.
To dawaj, dawaj, weź.
Halo, villagerowie, wynocha mi spod mieszkania.
Ej, a masz, nie wiem, TNT, jakby im wysadził pod nimi?
No nie, bo to <laughs> moją chatę rozwali. Czekaj, ja tu
Dobra, tam trochę, ej, w ogóle on ci rozwalił tu szkło, zobacz! On ci rozwalił szkło, no zobacz, możesz wyjść, villager chce wejść, o, rozwala jeszcze bardziej!
Ej, co? Ej, zaraz ich przegonię moją miotłą.
Ej, villagerowie, asio stąd, asio, nie macie prawa tutaj przebywać!
Wynocha. Zostawcie moje mieszkanie.
Co oni tu robią? I dlaczego oni nas chcą wyrzucić?
Nie wiem, no.
No co za wredni villagerowie? Ej, villager, albo stąd odjeżdżasz do swojej wioski, albo twoja ekipa skończy źle, rozumiesz? My mamy z Alkiem, co my mamy? Mieczyki drewniane i będziemy was atakować.
My, tak.
Atakować was będziemy. Czekaj, co?
Rozwalimy wam całą wioskę, jak będziecie tak nas tutaj atakować.
Ty, a te tabliczki są dwustronne, jak ci villagerowie wyglądają z nimi. Nigdy, co nigdy, co? Mnie to nie interesuje wasze nigdy.
Ła, się bije mnie.
Ej, co robi? Villager, ogarnij się, nie bij nas!
Odsuń się. Ej, zostaw Sebka. O, ła, mi też.
Ej, on bije nas, o co mu chodzi? Dlaczego on jest taki dziwny, wredny?
Nie wiem, jest agresywny strasznie. Ja w ogóle to bym, nie wiem, uciekł stąd najlepiej.
Ale uciekł to co, byś w rakietę wsiadł?
No nie w rakietę, w auto jakieś bym wlazł i uciekł, to auta nie mam.
To dawaj auto! No to nie, no czekaj, czekaj, bo ten villager mnie zaraz rozwali, mam coraz mniej serduszek.
Dobra, dawaj go na solo go dawaj. O ty.
A masz, chodź tu, chodź tu, villagerze, taki mądry jesteś, tak, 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 cwaniaku jeden, cwaniaku, a masz, ej, ej, co jest, ej, panie villagerze, dobra, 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 już, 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 spokój, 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 ej, ja mam dwa serduszka, dobra, panie villagerze, już odlatuję, już odlatuję, proszę mi nic nie robić, ej, villagerowie wyganiają nas z wiochy, nie jest dobrze, nie jest dobrze, panie villagerze, proszę już więcej nie strzelać, bo mam naprawdę dwa serca i nie wiem, gdzie się odrodzę, ja już wsiadam do rakiety, ej, siedzę.
Co, tak się tutaj cwaniakowałeś? Co? Ała, dostałem z czegoś. Ej, mam 3,5 serca. Ja też już siadam do rakiety.
Jesteśmy w rakietach, ale jak odlatujemy, jesteś tego pewien?
No, ale mamy inne wyjście, inaczej nas załatwią.
Ej, dobra, wiecie co? Startujemy, wylatujemy z wioski, wylatujemy ze Smilandii. Macham do was, macham do was, patrzcie się, patrzcie się przez okienko, widzicie?
Dobra, ja już startuję.
Macham do was, biedny Sebek odlatuje, ale nic nie poradzę, ci villagerowie mają broń i nas rozwalą. Dobra, ciekawe, gdzie te rakiety są ustawione i dokąd my polecimy. Alek, trzymaj się, odlatujemy!
Żegnaj, Sebek, lecimy!
Dawaj do góry!
0 i start, startujemy!
Dawaj, góra, góra!
Dobra, czekaj, lecę, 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 jestem tuż za tobą, nawet pod tobą.
Ale ta Smilandia fajnie wygląda z góry. Uuu.
Ej, wow, naprawdę ta Smilandia jest fajna, ale dobra, Heniek, Heniek, stop, stop, ja już wyżej nie chcę lecieć! Lecimy w stronę słońca!
Dawaj, musimy wylądować gdzieś.
O nie, ziemia jaka mała jest, Alek, ląduj nie w tą stronę. Alek, Alek, to co się stało? Wybuchłem, ja chyba ląduję, jesteś też?
Ej, jakieś ostrzeżenie dostałem, lądowanie mam jakimś spodkiem.
Ja też ląduję, ty, wow, ja zaraz się rozbiję, nie, stop, uwaga, wow, wybuchło. O, lecę, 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 jestem, wylądowałem gdzieś, ale gdzie ty jesteś?
O, jestem, wybuchło! Ej, czekaj, bo muszę ten...
Ej, Alek, coś cię urywa!
O, przerywa, przerywa, o, dobra, jesteś?
No właśnie, ja jestem.
Halo?
Konfiguracja tlenowa jest nieprawidłowa. Ej, mamy ostrzeżenie i dostajemy serduszka ujemne. A gdzie my jesteśmy, Alek? To wszystko z tobą w porządku jest?
No, na jakiejś planecie jakbyśmy byli, ty. Tam coś jest, ty patrz, tam wioska jest.
Ej, ja widzę ziemię! Tam jest ziemia u góry, tam widzisz? Patrzcie do góry!
Ej, no, ej, faktycznie widzę, planeta nasza jest.
Ty, tam jest jakaś wioska villagerowska, dawaj do niej, chodź, idziemy po pomoc, idziemy po pomoc. W ogóle możemy tutaj latać, patrzcie się.
To nie latamy, my skaczemy tak wysoko, to jest grawitacja mniejsza.
Chodź, chodź, Alek, w stronę wioski, w stronę wioski, tam ktoś nam musi pomóc.
Dobra, idę.
Raz, dwa, ale ty, dziwnie, gdzieś jesteśmy na jakimś świecie, gdzie można latać, a gdzie można latać? Chyba na Księżycu. Ej, jesteśmy na Księżycu?
No, ty nie latasz, ty skaczesz, to grawitacja jest mniejsza po prostu i tak wolno skaczemy.
No, ale ciekawe, czy ktoś tutaj mieszka. Jest wioska jakby villagerowska i rzeczywiście ktoś tutaj jest, ale jacyś dziwni villagerowie z takimi głowami, ale czekaj, czekaj. Ej, co jest?
A to jest tylko jeden jest.
Ci villagerowie przyszli razem z nami, czy to są inni? Nie, ej, to są jacyś inni.
Ej, to są chyba inni, ty.
Ej, halo, halo, panowie, panowie, dlaczego wy nas nie chcecie? Przed chwilą ze świata nas wyrzucili, a teraz wy chcecie nas wyrzucić z księżyca?
Ej, on strzela do nas czegoś.
Co?
On do nas czegoś strzela, albo mi się wydaje.
Ej, rzeczywiście, ale o co ci chodzi, villagerze?
Ty patrz.
My tu dopiero przyjechaliśmy. A ten co ma taką dziwną głowę? Widzisz tego niebieskiego?
On chyba takim kosmicznym jest villagerem. Patrz, tam kolejny jest, patrz, tam łazi.
Mu się coś stało, one zmutowały, a te może przyleciały dopiero za nami. Ale dlaczego? Księżyc jest nasz wynocha. Co? Ale panie villagerze nas nie strzelaj, nie strzelaj, uspokój się, uspokój się.
No nie strzelaj, no co ty agresywny taki jesteś.
Panie villagerze, nas wyrzucono ze świata nas wyrzucono i my nie wiemy, co zrobić. My chcemy tam wrócić, a my nie chcemy być na księżycu. W ogóle, jakie tu są domki villagerowskie, patrzcie, jak to wszystko wygląda.
No, takie okrągłe basy jakby.
Dawaj, Alek, chodź tutaj, chodź, idziemy zobaczyć do domku, jak to wygląda u villagerów. Czekaj, skoczymy?
Dobra, a gdzie to jest wejście?
Hop. Tutaj, tędy, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Ej, ale te domki są puste, oni nie mają tu umeblowane. Może oni na księżycu jakoś inaczej, chociaż nie, ogródek jest. Ej, możemy pozrywać to wszystko, patrz. Normalnie weź.
Nie, nie jedz tego lepiej. Skąd już to nie zatrute czy coś? To dziwne jest jakieś.
A jak ja głodny jestem, marchewka, marchewka lata, patrz. Cyk, wziąłem.
Czekaj, ja też tak chcę. Weź tą marchewkę, wywal tak do góry. Jak fajnie, jo, ty patrz, latająca marchewka.
<laughs> Ej, dobra, ale ci villagerowie nas tutaj nie chcą, więc co my mamy zrobić? Tych villagerów jest dużo, my sobie z nimi nie poradzimy wszystkimi. Panie villagerze, panie villagerze, możemy tutaj zostać?
Villagerowie.
Prosimy, prosimy, jak to nie? A my nie możemy stąd odlecieć, bo my nie mamy rakiet.
No czemu nie?
A skąd pan weźmie rakiet? Ej, co? Nie, nie, nie gadaj!
Nie, nie gadaj, że on też ma rakiety, nie.
On ma rakietę! On ma rakietę i nas wyrzuca z księżyca! A gdzie my teraz polecimy? Na świecie nie możemy, na księżycu nie możemy, to co teraz? Na Marsa czy gdzie? Ja nie mam pojęcia.
Nie wiem, co jest najbliżej?
W ogóle...
Chyba Mars jest najbliżej, nie?
No, ale w ogóle my nie kontrolujemy tymi rakietami, nie wiemy, gdzie lecimy.
A no faktycznie.
Dobra. Ty, bo villager, on też ma spluwę jakąś i strzelał do nas, chociaż mnie to nie bolało, jakby nie dostawałem żadnych obrażeń, ale wiesz co?
No to grawitacja te pociski łapie, dlatego tak.
No właśnie, właśnie, lepiej się stąd ewakuować, bo oni nam w nocy zrobią coś, więc lepiej, ja jestem strasznie zmęczony, ale cóż, wsiadamy do rakiety i lecimy do innego państwa, innego kraju, nie wiem, innej planety, co?
No idziemy na inną planetę, bo ja nie chcę mieć takiej niebieskiej głowy.
Dobra, panie villagerze, żegnamy, żegnamy, już pana nie zobaczymy i nie chcemy zobaczyć. Do widzenia, do widzenia, żebym ja więcej panów nie widział.
Do widzenia, do widzenia.
Tak, Alek, wsiadaj do rakiety, odlatujemy stąd.
Dobra, wsiadam i co, lecimy, nie?
No, lecimy, dawaj. Wow, ale ta rakieta, widzicie? Jestem w środku, a ci villagerowie, ja nie wiem, co oni robią, patrzcie.
Siema.
Latają z tabliczkami z moją twarzą przekreśloną. Nie wiem, o co im chodzi, no ale dobra, odlatujemy z tego świata.
Oni jacyś dziwni są.
Także nara, sayonara, fraje... Nie, no żartuję. Sayonara, villagerowie.
Siema, villagerowie, lecimy.
<laughs> Lecimy, lecimy na inną planetę!
Ej, co ty skręcasz?
Patrzcie się, tutaj byliśmy na Księżycu, tam jest świat, a to nie lecimy na świat, lecimy na słońce, tam Alek, w tamtym kierunku.
Dobra, skręcam.
Dawaj na słońce, na słońce, lecimy do słońca! <laughs> Dobra, już jesteśmy chyba blisko, wysiadamy.
Ty, to słońce jakieś takie białe jest.
Ej, Alek! Alek, dawaj, odpalaj rakietę, odpalaj to plecak. Wow, spadochron się odpalił, ej, co jest grane? W czym ja jestem? O nie, rozbijam się. Halo, ej, wylądowałem, ale dziwnie, nie mogę wyjść stąd, halo, proszę, proszę mnie wypuścić, ja już nie chcę tu siedzieć. Ej, co jest, jestem w jakimś kokonie, ale udało mi się. Wyszedłem, wyszedłem, ha, jest, Alek, Alek, o Alek, widzę Alka, patrzcie, ląduję. Alek, halo, to ja, Sebek, wyłaź stamtąd. Patrzcie, wylądowałem na takiej chmurce, nie wiem, odpaliłem spadochron i coś takiego się odpaliło. Tutaj wylądował Alek, ale niestety go nie słyszę, mu się coś z głosem stało. Alek, halo, halo, witam.
Halo, o, Sebek. No nie wiem, ja cię krzyczałem, byłem w tym kokonie, słychać było mnie czy nie?
A nie, właśnie nie było cię słychać, nie było cię słychać, słuchaj, wylądowaliśmy, ale jesteśmy teraz gdzieś, nie wiem, na słońcu, chociaż mi to Marsa przypomina, co?
Nie no, na słońcu to byśmy się chyba spalili, wiesz?
Ty, tam coś widzę, tam coś widzę w oddali, tam coś było, dawaj, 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 idziemy w tym kierunku, może tutaj własną wioskę wybudujemy i może tutaj już nikt nic nie będzie od nas chciał, może będziemy wolni. W ogóle jak tutaj się chodzi, ej, elegancko, normalnie jak na tym księżycu.
No fajnie, tak lepiej.
No.
Fajnie, fajnie, podoba mi się. Na słońcu raczej nie jesteśmy, bo byśmy się spalili, tak jak Alek mówi.
A słońce jest tam, o, patrz, tam jest słońce.
A, słońce jest tam. Dobra, ale...
Ej, a tam ziemia jest, patrz, tam jest ziemia, tam o.
Gdzie? A widzę, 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 jaka mała jest!
Taka malutka.
Ej, rzeczywiście jesteśmy na jakiejś innej planecie. No i słuchajcie, miejmy nadzieję, że tutaj będą gościnni villagerowie, którzy nas przyjmą. Tylko gdzie tu jest jakaś wioska villagerowska? Alek, wiesz, gdzie tu, w którą stronę iść? Bo ja nie wiem i tak będziemy szli bez końca.
Ej, tu jakieś jajko jest, ty chodź, jajko znalazłem, patrz, tutaj.
Gdzie, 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 gdzie? Pokaż.
Tu jest jajko, widzisz?
A rzeczywiście, coś tutaj jest. Ej, a weź to naciśnij.
Wolałbym nie, czekaj, dobra. O, co to jest?
O, co to jest? Nie wiem.
Czym ty jesteś?
Jakiś niebieski krasnolud? Jakiś, nie wiem, robak?
Nie wiem, ale wolę się nie przekonywać o tym. Co jest?
Czekaj, czekaj. On ma oczy, ty, można go dotknąć, czekaj. Cyk, cyk. I, co? Nie.
No chyba nic, on jakoś tak nie za bardzo.
Ej, on się nie rusza. Dobra, ale tych jajek jest tutaj dużo, dużo więcej. Wiesz co? Musimy znaleźć jakąś wioskę villagerowską, jakieś schronienie, po prostu, żeby się ochronić, nie?
Ej, ten robak za tobą biega!
Ja gdzie? Ej, rzeczywiście biegnie za mną! To jest mój piesek, czy co to jest?
<laughs> A ja nie wiem, wolałbym nie wiedzieć.
Ty, a czekaj, on mnie będzie bił, czy coś? Czekaj, ja stanę koło niego.
<laughs> Chyba nie.
Nie, ej, to jest mój piesek, ale elegancko, patrzcie, polubił mnie!
No, masz swojego pupilka, ty pan, no biega za tobą.
Tak jest, ale super. Ej, dobra, jak wrócimy na normalny świat kiedyś, to weźmiemy go ze sobą i będzie moim przyjacielem.
Dobra, możemy tak zrobić.
A teraz znajdźmy jakiś schron, nie wiem, jakąś wioskę villagerowską. Dawaj, Alek, szukaj. Alek, chodźmy w tamtą stronę, tam coś jest, w ogóle jakaś A, dobra, to jest planeta.
Ale ja już siły, Sebek, nie mam.
Co, nie masz?
Nie mam siły, już nie chcę.
No to musimy znaleźć wodę, mi się też chce pić.
Ja zmęczony jestem już.
Idziemy w tamtą stronę, dawaj, dawaj, za mną, chodź, idziemy coś... Ej, znalazłem, jest, mamy, jest, ej, mamy domek, uratowani jesteśmy, tu będzie woda i wszystko.
Jezu, ciągle pod górę. Ej, ty domek jest.
Co? Co? Nie, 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 to jest niemożliwe, jak to, skąd wy się tu wzięliście?
Nie, znowu oni.
To już jest trzecia planeta, na której jesteście. Ja stąd nie odejdę, ja tu zostaję, ja mam tu pupilka, pupilek ze mną jest i Alek też jest i my tu będziemy.
No właśnie, my zostajemy tutaj. Ja już siły nie mam.
Wynocha, no nie, no i skąd wy się tu wzięliście? Przylecieliście za nami! Chociaż nie, oni tu jakiś domek mają, ale to ci sami villagerowie chyba, tak mi się przynajmniej wydaje.
Nie, to jest... Nie, to są inni przecież, oni latać nie potrafią sami.
Ale dziwny ten domek. No, Alek, wiesz co? Nie podoba mi się ten świat. Może rzeczywiście niech nam dadzą rakietę i polecimy na co innego, co?
No ale ja już siły nie mam, przecież już mi tak nogi bolą.
Dobra, panie villagerze, proszę rakiety nam dać, my wylatujemy. Jak to pańska planeta, no to my wylatujemy. Nie ma problemu, tylko proszę dać nam tutaj rakiety i my stąd odlatujemy do naszego świata. Tam jest nasz świat, idziemy zobaczyć, czy tam będą villagerowie dalej, czy nie. Tylko proszę za nami nie lecieć, proszę za nami nie lecieć, proszę tu zostać, tak? Ja zostawiam panu i Marsa, i wszystko, także Alek, wsiadamy do rakiety i odlatujemy.
No dobra, no.
To co, Sebek, lecimy, zostawiamy ich tutaj.
Lecimy, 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 na razie villagerowie. Ej, pupilka zapomniałem, o nie, pupilek, wsiadaj!
Pupilku, nie! Wyłaź szybko!
Wsiadaj, pupilek, o, wsiadł. Dobra, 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 wsiadł, wsiadł do rakiety. Uff, udało się, a ja już prawie startuję.
Tak, dobra.
Dobra, startujemy. Dawaj, Alek, gazu!
Ej, ty!
Co?
Villagerowie dostają obrażenia od ognia z rakiety.
<laughs> Haha, bardzo dobrze.
Chyba ich załatwiliśmy ich chyba.
A my lecimy na planetę naszą w tamtym kierunku, Alek, zobacz, tam jest nasza planeta, widzisz ją?
Dobra, ja skręcam, ta widzę.
Jest bardzo daleko, ale miejmy nadzieję, że tam dolecimy. Także gazu, gazu, żeby paliwa wystarczyło normalnie. Gdzie ty jesteś, Alek? Nie widzę cię, widzę ci tylko płomień.
Za tobą lecę w stronę planety naszej.
Dobra, w stronę planety, tak jest, lecimy! Wow, lądujemy, lądujemy!
Lądujemy, Sebek.
Ej, Alek, lecimy, lecimy! Co jest grane? Teraz nie na spadochronie, tylko wygląda mi to na elytrę jakby.
Skrzydełka mamy jakieś, dawaj.
Skrzydełka, no. Dawaj, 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 na dół, na dół, na dół, na dół. Jesteśmy w Smilandii. Ej, fajnie nawet tą elytrą się tutaj lata. I powiem wam, że lądujemy i chyba się nic nam nie stało. Dobra, wszystko jest w porządku, możemy ją ściągnąć, wywalić. No i słuchajcie, przylecieliśmy, ale gdzie jesteś?
Ej, do wody wlatuję. W wodzie jestem.
W jakiej wodzie? Nie widzę cię.
No, tutaj, za tobą.
A dobra, widzę cię. Ej, słuchaj, słuchaj, idziemy do mnie do domu ukryć się i musimy zadzwonić do Smileslowa, żeby przyszedł i wywalił na kopach tych villagerów, bo my tutaj nic do gadania nie mamy, ale SmileSlow powinien mieć na nich wpływ.
Dobra, dobra.
Także Alek, dawaj, szybko do mnie biegniemy, a wy widzowie biegnijcie do mnie na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagrama.
To dawaj, biegnij, dawaj, dawaj.
Serdecznie was zapraszam. O nie, oni już tu są!
Oni tu są, dawaj do środka, do środka.
Dawaj, Alek, szybko! Biegnijcie widzowie na Instagrama i wszystko macie w opisie, także wbijajcie, a my idziemy się schować. Nie wiem, dawaj do góry, Alek, szybko!